Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w grze o nazwie Minecraft, a dokładnie w serii mm, Minecraft dla dzieci początkujących, czyli krok po kroku. W serii, w która jest przeznaczona tylko i wyłącznie, yy, sorki, yy, również dla yy, osób ósmego roku życia, jak i piątego roku życia również. Yy, osób nawet dwunastego, a nawet starszych, w zależności od tego, yy, kto chciałby taką serię z Minecrafta oglądać. Dzisiaj będziemy dalej się uczyć grać w Minecrafta, krok po kroczku. Będziemy na pewno dokończali dom, wszystko będę po drodze tłumaczył. Będziemy budowali kopalnię, drogę do kopalni i będę Wam pokazywał coś, co zmieniają teksturpaki. Teksturpaki, w zależności od jakości teksturpaka i od rodzaju teksturpaka, mój teksturpak wygląda tak, że drzwi robią się na pewno trzy D, trawa robi się taka dłuższa. Jeżeli chodzi o teksturpaka, o, inaczej się bloki niszczą. Jak wiecie, w ostatnim odcinku, jeżeli się nie mylę, było to przedwczoraj, o dziewiątej rano, było gadane o dokładnie tym, że ten teksturpak mi strasznie zacinał grę. Dlatego też pobrałem taką wersję gry jak Optifine. Jeżeli ktoś chce poradnik, jak zainstalować Optifine, śmiało piszcie w komentarzach. Optifine powiększa jakość waszej gry i wszystko wam lepiej chodzi, tylko po to, by ten tekstur pack jednak chodził i gry mi nie zacinało. Dzisiaj będziemy dokończyli dom, jak już mówiłem, więc pierwsze co będziemy robili, na pewno pójdziemy po o wiele więcej drewna, co zrobimy tak od razu. O Jezu, widzicie coś? Troszeczkę mi się tutaj zacięło, ale to jest przez tą sadzonkę śmieszną. Proszę się tutaj nie obrażać. Niszczymy sobie w spokoju. Gra jest o wiele ciszej, z racji na to, iż wolę byście słyszeli mój głos i wszystko tłumaczenie niż yy, głos gry, w zależności od yy, sytuacji. Yy, za to my sobie pościnamy troszeczkę drewna. Sadzonka nam wypadła. Ja jeszcze pomysł bym jednak zwiększył sobie przyjazne i te stworzenia, bloki odrobinkę. Tego polecam, muzykę polecam wyłączyć, ale nie będę wam tego tłumaczył. Pogodę dajemy tak, wrogie stworzenia zdecydowanie tak. Yy, dajmy sobie tak, gracze to jest niepotrzebne. A zróbmy tak. Bloki dźwiękowe niech sobie będzie tak, bloki, bloki. Dobrze, i wszystko wygląda lepiej od razu. Yy, sorki, że czasami będą zacinki gry, ale będę oczywiście sprawdzał, czy gra się cały czas ładnie nagrywa. Więc my się weźmy już do roboty, przerabiamy wszyściutko na deseczki. Część przerabiamy sobie na patyki. I chciałem zrobić nam płotki. O Jezu. Moja głupota, zrobiłem przypadkiem yy, jeszcze, yy, tam, furtkę. I dla osób nie wiedzących, jak się robi patyki, ja znajdziecie, yy, sorry, płotki, znajdziecie osoby takie są na tej wersji, robi się je w ten sposób, czyli dwa patyki, cztery drewna, dokładnie w takiej kolejności ustawione.
Jeżeli ustawicie w przeciwnej kolejności, czyli na, jakby na zmianę, yy, wyjdzie Wam furtka, która również się przydaje, yy, lecz nam się ona zbytnio nie przyda. Postawmy sobie tak. Musimy sobie zrobić ten dom jednak ładniejszy. I perfekcyjnie nam starczy te furtki. Widzicie? Perfekt. Postawmy sobie tak. To sobie uzupełnijmy tymi deskami pozostałymi. Jeżeli chodzi o okna, mm, szyby i tak dalej, jak już z poprzedniego odcinka wiecie, jak się chodzi i stawiamy, stawiamy lewy, prawym przyciskiem myszki. By zrobić szkło, zanurzamy się pod wodę, chyba że macie na powierzchni, i wykopujemy piaskiem. Oczywiście lewym przyciskiem myszy, najprościej łopatą. My sobie tutaj będziemy powoli to wykopywać. Ten... A, i przypominam, yy, drodzy oglądający, o wspieraniu mnie, z racji na to, iż wolę mieć też bardzo dobry podgląd na przykład na dźwięk, yy, tudzież na yy, nagrywarkę, czy wszystko mi się nagrywa, oraz na na przykład czaty na streamach, na które serdecznie zapraszam, ale zazwyczaj tylko osoby starsze, bo czasami odpalam streama, na przykład mam dzisiaj w planie albo, albo dzisiaj, yy, sorki, przepraszam, jak to oglądacie, to wczoraj był stream pewnie, yy, albo dopiero dzisiaj. Nieważne, w każdym razie mam y, zamiar podpalić streama z gry Osu. Myślę, że dużo osób ją zna, w każdym razie takie tylko info daję. My tutaj budujemy dalej nasz cudowny domek. I teraz, by zrobić szkło, potrzebujemy pieca. Piec robi się z naszego pięknego kamienia, a kamień, jak już wiecie po ostatnim odcinku, musimy się wkopać w dół i kamień się znajduje tutaj. Rozkopujemy go kilofem, dowolnie jakim. Z sześć rodzajów kilofów. Jeżeli chodzi o kamień, to dowolnie jakim i tak rozkopiemy perfekcyjnie. Yy, na razie kamienia wystarczy nam tyle. Ta dziura niech sobie zostanie w razie, gdybyśmy mieli dalej kopać kamień. Jeżeli słyszycie, jak się przesuwam na fotelu, to sorry, ale mój mikrofon jest strasznie przestrzenny. Mam nadzieję, że aż tak wam to nie przeszkadza. Lecz może to przeszkadzać odrobinkę. Sobie tutaj rozkopujemy dalej. By podskoczyć i sprintować, czyli być szybszym, musimy kliknąć najlepiej Ctrl i spację, wiadomo, tak jak ja teraz przeskoczyłem. By tak się nauczyć, to musicie sobie potrenować. Musicie dać sprinta i podskoczyć, proste. Nie jest to jakieś super ciężkie, lecz dla osób nowych, jak i yy, nie przyzwyczajonych do klawiatury, musicie się nauczyć. O, i uwaga, tym razem nauczę was troszeczkę też pływania. Z racji na to, iż wcześniej wam tego nie wytłumaczyłem. By pływać do góry, klikamy spację, by pływać do dołu, klikamy shift, lewy shift.
Yy, by płynąć tak prosto, tak jak ja, czyli tak szybciej, o tak kraulem, na taką kobyłę, to musimy yy, przytrzymać kontrol i zanurzyć się pod wodę. Pod wodę. A jak już mówiłem, gdy skończą nam się te bąbelki, automatycznie y, tracimy nasze punkty zdrowia i możemy umierać, więc ciekawa sytuacja. Więc teraz tak, robimy tak piec. By tak szybko tworzyć jak ja, wystarczy, żebyście przytrzymali prawy przycisk, a nie klikali osobno. I automatycznie robi wam się piecyk. My sobie to musimy przepalić drewnem, ponieważ nie mamy, nie mamy nic innego zbytnio do przepalenia. To chcę zmniejszyć, słuchajcie, bo chciałbym zrobić o, takie coś. Tutaj będą szyby. I to mi się zdaje, że nie jest aż takie brzydkie. Lecz nie musi być, nie musi też wam się podobać. Możecie śmiało oceniać ten domek w komentarzach, ale to już od was zależy. Yy, dobrze, więc teraz nam się przepala i czekamy grzecznie. Tym, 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 tym. Taki tylko szybki test mikrofonu, czy mnie dobrze słychać. Yy, dobrze, więc my teraz bierzemy, dalej to rozkopujemy. Mamy już cztery szkła. I uwaga, yy, jeżeli chcecie postawić taki blok szkła, śmiało stawiajcie, tylko ostrzegam, jeśli już postawicie szkło i yy, chcecie je zniszczyć, to to szkło wam jakby się nie odnowi i nie będziecie mogli je, go podnieść. Yy, bo szkło po prostu się teoretycznie yy, według jakby Minecrafta potłucze. Dlatego polecam uważać na rozwalanie szkła. Jest też możliwość pozyskania tego szkła po rozwaleniu go, lecz jest to dosyć takie bardziej skomplikowane, bo trzeba mieć zaklęcie na swoim narzędziu. To kiedyś wam wytłumaczę. Dojdziemy do tego. Dobrze, więc dom dotychczas wygląda tak. To sobie niech zatrzymamy. I teraz, by zrobić szyby, my takie szyby zrobimy, wystarczy wam sześć szkła. Z sześciu szkła robimy szesnaście szyb. Stawiamy je sobie prawym przyciskiem myszy oczywiście. Ja sobie je porozstawiam tutaj yy, wszędzie. Zbierzemy sobie jeszcze trochę, dokończymy. Możemy budować zejście do yy, podziemi. Dom nie musi być jeszcze ładny na yy, grze jednoosobowej, z racji na to już nikt na, na to nie będzie patrzeć. Chyba że nagrywamy, dlatego my tutaj będziemy chcieli coś ładnego wybudować. Ym, bo w sumie praktyczne, praktyczne domki w Minecrafcie to wystarczy, że wybudujecie klocka na po prostu tak losowo i już jest praktyczny dom i ładny teoretycznie, więc no ja wolę tak ładniej. Dobra, troszeczkę nam tutaj to nie wyszło, że tutaj tak by to okiennice. Dobra, wiecie co? Poprawmy to albo tak, albo tak. Dobra, wiem jak chcę to poprawić.
Cyk, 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 cyk. No i perfekcyjnie nam wystarczyło. Dom mogę uznać za zaliczony i skończony. To nam się jeszcze teoretycznie przepalało, ale no to nie zwracajmy uwagi. Wszystko chowamy. Yy, weźmy sobie jabłko. Zaraz no to już będziemy musieli to potem yy, się nasycić. Yy, przepalmy, a właściwie upieczmy nam kurczaczka. Pójdźmy teraz pościnać na przykład drzewo jeszcze, bo mamy dosyć mało. Mamy go tylko czterdzieści dwa yy, bele. Jeżeli będzie bardzo słychać jakieś klawiatury, myszki czy przesuwanie się na fotelu, to bardzo serdecznie przepraszam, yy, ponieważ mój mikrofon jest bardzo, bardzo, bardzo przestrzenny i wszystko wyłapuje. Naprawdę każdy ruch w moim na przykład pomieszczeniu, w moim pokoju może wam przechwycić, więc jeżeli gdzieś na odcinku słyszycie postacie chodzące za mną, to napiszcie yy, duchy. Teraz co chwilę będę się obracał, ale to nieważne. <laughs> Ja oczywiście tutaj sobie żartujemy, bo yy, duchy nie istnieją w zależności od wiary i tak dalej. Ja osobiście nie wiem, czy wierzę, że duchy istnieją. No wiecie, wierzycie w Boga? Pewnie większość, tak? Yy, więc skoro... Albo dobra, przepraszam, nie będę tutaj o religii na filmach gadał. Ale jednak, jeżeli macie wierzenie i wiecie, że dusze nie umierają, to te dusze jeszcze gdzieś są. I przepraszam dzieci, których się teraz wystraszyłem. Spokojnie, duchy i straszne rzeczy tego typu nie istnieją. Nie, nie wierzcie mi. Uwierz mi, że nie wierzcie mi, tak. No. Sens mojego gadania to duży jest. Dobrze. Więc teraz mm, szybko przechodzimy na górę. Widzicie, już się noc robi, ale to nie zwracamy uwagi. I chcemy zrobić nam dach. Dach będzie wyglądał taki do środka ładny, wchodzący. Przynajmniej postaram się jakiś ładny zrobić. Mm. Więc co, budujemy dach. Chcę tutaj obkrążyć wszystko. O Jezu, postawiłem klocka. No tutaj tak to będzie musiało być, ale nie zwracajcie uwagi. Dobrze, z racji na to, iż nie mamy dalej łóżka, co jest malutkim minusem, to się nie prześpimy w noc, dlatego będziemy sobie w nocy budować dalej. Yy, I nie róbcie tego jakby w ten sposób jak ja, czyli yy, nie, nie, nie róbcie wszystkiego w nocy, tylko wystarczy zlikwidować kilka owiec yy, i wykonać sobie łóżko z trzech drewna i trzech, yy, jak to się nazywa? Z trzech drewna i z trzech yy, wełny. Trzech bloków wełny w tym przypadku. Dobrze, my sobie tutaj pozbieramy drewno, by zrobić węgiel drzewny, a z węgla drzewnego by zrobić Nasz piękny, nasze piękne pochodnie, takie świeczki. Więc my sobie teraz wejdziemy do domku. Tutaj w ogóle, jeżeli zauważyliście, nie zwracajcie uwagi, że przybliżam ekran. Yy, osoby ogarniające, tutaj jest Optifine wgrany. Yy, jak widzicie, macie tutaj takie coś jak półpłytki, czyli jeżeli staniecie na to, wokół tego bloczku pojawia się sygnał takiego prądu, przez co drzwi się samowolnie otwierają. Dlatego nie musimy jakoś otwierać tych drzwi, tylko sami wychodzimy, wchodzimy i nam się samo otwierają i zamykają. Dobrze, słuchajcie, więc teraz naszym wyzwaniem będzie zrobić kilka pochodni. W ten sposób robimy węgiel drzewny. Przepalamy yy, drewno. Jak widzicie, gra jest bardzo inteligentna i wpadli na bardzo dużą ilość receptur. Dobrze, pochodnie się robi tak. Możemy to zrobić w mniejszej jakby rodzaju craftingu. Wystarczy, że bierzemy węgiel drzewny i patyka i automatycznie nam się robią nasze cudowne, wymagane przez nas pochodnie. My, jeżeli się nie mylę, gramy na poziomie trudności łatwym. Yy, jakoś nie chcę yy, się bić z potworami, jakoś nie marzę tego. Yy, lecz yy, jeżeli chcecie się nauczyć, żebym przełączył ten, śmiało wszystkie uwagi piszcie w komentarzach. Mi to naprawdę, uwierzcie, że totalnie nie przeszkadza. Więc teraz sobie oświetlimy dom. Stawiamy pochodnie, wiadomo, prawym przyciskiem myszy. Automatycznie mamy wszystko jaśniej. I ten księżyc kwadratowy, dobrze. Jeżeli chodzi o mojego teksturpaka, czyli to yy, wszystko, jak to ładnie wygląda, że na przykład są trzy D drzwi, czy takie ładne jabłko mniejsze, czy na przykład niszczące się yy, narzędzia. Jeżeli chodzi o ten teksturpak, to wszystko macie yy, teraz w adnotacji, w prawym górnym rogu. Macie adnotację z filmikiem, tutorialem, jak zrobić sobie taki teksturpak. Yy, tylko że jeżeli teraz już to oglądacie, nie polecam wybierać takiej opcji jak y, takie rozno-, rozrośnięte liście. Bo jak widzieliście po poprzednim odcinku, też ma-, mieliście w adnotację, y, całą playlistę, że drzewa strasznie zacinały nam grę. Albo na przykład widzimy, ile dane y, jedzonko nas nasyca. Y, no, ogółem polecam taki tekstur pack, jest to dosyć ciekawa sprawa. Ogółem tak polecam. Bo my się szczaiłem, że aha, łopata bije więcej od kilofa. Łopata zawsze biła mniej, halo Minecraft. Dobra, w każdym razie my mamy tutaj domek i chyba teraz strzelimy sobie timelapsika, jak patrzymy się na słońce. Albo wiecie co, walić to. Budujemy dalej dach. Nie możemy marnować czasu odcinka, a nasz odcinek nie będzie aż taki długi. Mi się zdaje, że po dwadzieścia minut... O, patrzcie, potwór. Potwory są mm, źle na nas y, nastawione. Jeżeli chcecie pokonać takiego potwora, wystarczy, że podchodzicie, bierzecie miecz i bijecie w niego lewym przyciskiem myszy. Jeżeli chodzi o wejście na dach, to musimy się podbudować ładnie. My się tutaj podbudowaliśmy, korzystając z pół bloków.
I zabijmy tego pajączka. Bardzo niegrzeczny jesteś, pajączku, wiesz. Pająki się wspinają po ścianach, więc też polecam na nich uważać. Dobrze. Więc teraz bierzemy dalej i budujemy nasz piękny dach. Cyk, cyk, cyk. O Jezu, przypadkiem tutaj postawiłem klocka, wybaczcie. I najlepiej, by się tam szybko dostawać na ten dach, zróbmy sobie trzy drabiny. Drabiny się robi, jak widzieliście tak wcześniej, z patyków. Wchodzimy po drabinkę, oczywiście zwyczajnie przytrzymując przycisk do przodu, jak idziemy. Wtedy automatycznie yy, wchodzimy sobie po drabince, co jest bardzo przydatne yy, w grze, bo drabinki to jest jednak takie, no, uproszczające, tak? Dobrze. My budujemy dalej. Yy, przy, jeżeli już, to w opisie filmu yy, dla osób yy, już takich bardziej ogarniętych technicznie, yy, na yy, takiej stronie jak Mediafire wstawiam Wam dokładnie mój tekstur pack do pobrania. Yy, za darmo normalnie, tam pewnie są jakieś reklamy, wiadomo, od Mediafire'a. Ja na tym nie zarabiam, ja normalnie Wam po prostu wstawiam. Yy, albo na Mega N Z, nie wiem, słuchajcie, na czym Wam to wstawia, w każdym razie wstawiam Wam mojego tekstur packa. Tylko że dla osób, które mają mniej wytrzymały komputer, nie pobierajcie go i nie wgrywajcie, bo na przykład u mnie na komputerze bez takiego czegoś, co jeszcze sobie pomiędzy wgrałem, ale to nie, nie żadne mody, mody. Mm, bez tego również mi się zacinał przy tym Minecraft, więc no proszę uważać. O, to jest szkielet, jest to nowy rodzaj potworka. On ma łuk i strzela do nas z daleka. Jednak nie jest on taki ciężki, tylko że bardzo jest celny i polecam go na niego uważać. To jest zombie. Jest on dla nas wrogo również nastawiony. Chce on do nas podejść, zadać nam cios, ale my się tym nie przejmujemy, ponieważ yy, nie są te potwory takie inteligentne. Yy, jakby były inteligentniejsze, to przecież gra by była po prostu za trudna. Tym bardziej, że gra jest teoretycznie od siedmiu lat, ale nie ma w tej grze jakiejś specjalnej agresji ani strasznych rzeczy, dlatego jeżeli chodzi o to, nie bójcie się o granie w tą grę, bo to ja zacząłem grać, jak miałem trzy lata. Tak, trzy lata. Już możecie wywnioskować, ile mam lat, ale to nieważne. Yy, w każdym razie. No może nie trzy, znaczy miałem trzy lata, jak się zacząłem tym interesować, pamiętam. Mogę wam historię opowiedzieć, jak chcecie. W każdym razie, jeżeli chcecie cokolwiek, jakiekolwiek pytanie mi zadać, o patrzcie. Zaraz wam wytłumaczę. Jeżeli chcecie jakieś pytanie mi zadać, śmiało komentarze i już. Ten zombie to jest rodzaj zombiaka, topielec. Jeżeli zombie się utopi zwyczajnie w wodzie, wpływając do wody i topiąc się tak jak normalni gracze, zamieniają się w topielca. Topielec jest zwyczajnym zombie, tylko nie wychodzi poza wodę i ma szansę na, na pojawienie się z trójzębem. Trójząb to jest coś mocniejszego od diamentowego miecza, czyli bardzo dobra broń, lecz yy, Da się nią rzucać również. Dlatego to jest taki bonusik, yy, bonusik weapon, bonu, bo bonusowa broń po prostu taka. Dodana w aktualizacji jeden trzynaście, tak dla jeśli już ciekawych takich rzeczy technicznych. Yy, albo właśnie wersji, wersyjnych, wersjowych, nie wiem co ja gadam. W każdym razie my kończymy już nasz y, piękny dach oraz cały w ogóle dom. Prócz wejścia do kopalni, który oczywiście również zrobimy. O, właśnie słyszeliśmy odgłos, gdzie nasz zombie topił się y, po raz kolejny i jest teraz właśnie y, nasz już znanym topielcem. Mamy tutaj dwóch topielców. Jeden topielec jest tutaj. Ała, dostałem od szkieleta. Trzeba uciekać. Jeżeli już dostaliście takiego, takiego solidnego strzała, ja wam polecam uciekać, zaraz i na to już możecie stracić na tym na życiu. My teraz idziemy sobie tak. Możemy sobie popatrzeć w niebo. Zaraz i na to już odcinek już zaraz kończymy. dwadzieścia minut odcinka. Dokończyliśmy, słuchajcie, dom. My sobie tutaj, tutaj jeszcze zrobimy jedną prostą rzecz, yy, która się będzie nazywała, która będzie właściwie po prostu taką naszą kopalnią. Czyli chodzimy pod wodę, zabunkrowujemy się, bunkruję wodę, ona się nam wylewa, bo ja jestem stupid. Nie zwracać uwagi, proszę. Cyk, cyk. Yy, cyk. A, Jezu, nie. Cyk, cyk, cyk. I w tym momencie tutaj już nie mamy wody, normalnie możemy się skopywać w dół. Mamy tutaj glinę. Glina przydaje się do zrobienia cegieł, lecz nie jest to jakiś obowiązkowy przedmiot. My sobie go wykopiemy i po prostu zakleimy to wszystko tutaj ładnie wodą. Yy, so, przepraszam, drewnem. Piasek również sobie skopiemy, bo nie jest on jednak jakimś najładniejszym blokiem. Teraz, by zrobić ładną i normalną, działającą, fajną kopalnię, jak widzicie, dzień już się zrobił, dlatego zaraz będziemy stąd wychodzić. Robimy drabinki yy, i jeżeli już zafataliście jakby wodę, zafataliście, yy, przytłumiliście tak jakby wodę, że już tam się wam nie wylewa, wystarczy, że postawicie drabinki i automatycznie macie już wejście do yy, waszej pięknej kopalni. Nie jest to ciężkie, a przydatne, więc polecam robić to, co ja. A nie, patrzcie. Jeszcze wam pokażę taki trik, że ten właśnie przedmiot, czyli takie drzwiczki jakby w dół, tak zwany trapdoor po angielsku, służy również jako drabinka, czyli wjeżdżamy po drabince, widzicie, działa jak drabinka. Dlatego można tak zakrywać. Bardzo fajna mechanika. Yy, fajnie, że takie coś wprowadzili, bo na pewno u, ulepsza grafikę. Pająki, jeżeli jest wokół nas dużo światła, są dla nas pasywne, czyli możemy do nich się przytulać i nic nie zrobią. Do momentu, aż ich nie pobijemy. Ajajajajaj, goni, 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 goni. A nie, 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 nie dla ciebie.
Szkielety i zombiaki płoną podczas yy, okresu dnia. My teraz wyskoczymy tego, na tego szkieleta i go yy, zabijemy, z racji na to, iż yy, przeszkadza nam bardzo w grze. My z racji na to, iż mamy czas wolny, wykopiemy sobie, yy, wydobędziemy właściwie troszkę drewna. I na tym kończeniu drewna chyba będziemy już kończyć ten yy, nie krótki odcinek, bo pasywny pająk. Yy, wybudowaliśmy w nim domek, wejście do kopalni, poznaliśmy kilka jednostek i pokazałem wam tekstur pack. Domek możecie sami ocenić w komentarzach. Ta dziura jest zrobiona yy, umyślnie, z racji na to, iż chcę mieć po prostu wejście na dach. Dlatego sobie możemy to też uładnić i mamy od razu lepsze to wejście na dach. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Mam taką szczerą nadzieję, że wam się film spodobał. Zostawcie łapkę w górę w ocenie komentar- w ocenie filmu. Możecie skomentować ten film. Mam nadzieję, że nie będą to krytyki. Mogą to być pytania. Ja na wszystkie postaram się oczywiście odpowiedzieć, w zależności od tego, jak dużo ich będzie. Ja się z wami żegnam, a jeżeli chcecie poradnik, jak zrobić swojego własnego skina, piszcie wszystko w komentarzu. W opisie macie mój texture pack, w, oczywiście od Vanilla Tweaks. Jeżeli chodzi o moje inne odcinki, czyli całą serię z tego, dotychczasową oczywiście. I jak zrobić swój własny texture pack również macie w adnotacji, mieliście już wcześniej. Ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć!